Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Hania już się zameldowała. Cieszę się, Haniu, że jesteś. Bardzo mi miło, że możemy wspólnie razem poćwiczyć. Witam wszystkie osoby, które są gdzieś tam po drugiej stronie, ale się nie odzywają. Kochani, już jesteśmy w gotowości. Mam nadzieję, że maty przygotowane, że woda przygotowana. I będziemy wspólnie wykonywać naszą gimnastykę 5 rytuałów tybetańskich. Ostatni raz w tym roku. Mam nadzieję, że dla Was to nie będzie ostatni raz, bo jeszcze mamy 2 dni tego roku przed nami. Natomiast ja online wykonuję ją razem z Wami po raz ostatni i dopiero spotkamy się za rok, czyli w nowym 2024 roku. Zapraszam Was do tego, żebyście skupili się na tym, co jest najważniejsze w naszym życiu, bo ta gimnastyka oprócz tego, że daje nam sprawność, elastyczność i ogromną energię, to jeszcze do tego sprawia, że możemy pomedytować chwileczkę, skupić się na ciele, skupić się na sobie, a nasze ciało pozwala nam dokonywać wyborów, które są dla nas odpowiednie i dzięki temu będziemy mogli być szczęśliwi w życiu. I dzisiaj też jest bardzo ważna myśl, która będzie nam towarzyszyła i mam nadzieję, że będzie Wam towarzyszyła nie tylko dzisiaj, ale przez wiele dni, bo dzisiaj będziemy podczas gimnastyki powtarzać myśl: odczuwam radość życia i rozkoszuję się nią. I to jest niezwykle ważne, bo jaką narrację mamy w sobie i w naszej głowie, tak też dzieje się w naszym życiu. Jesteśmy kreatorami naszego życia i dlatego warto pamiętać o tym, żeby myśleć tylko i wyłącznie o tym, czego chcemy, a nie o tym, czego nie chcemy. Nie zamartwiać się tym, co było, nie zamartwiać się przyszłością, tylko kreować sobie nową, lepszą rzeczywistość i z taką myślą każdego dnia, jak będziecie się budzić i przez cały dzień tylko i wyłącznie na tym się skupiać, na tym, co jest dla Was najlepsze, to zobaczycie, że Wasze życie się odmieni. To jest niezwykle ważne. A tymczasem tutaj zapraszam Was do tego, żeby nie pozwalać tym myślom gdzieś daleko błądzić, tylko skupić się na sobie, na ciele, żeby posłuchać tego ciała, bo to jest pierwszy krok do tego, żeby to życie mogło być szczęśliwe, czyli nasze ciało. Jeżeli będzie ono w pełni sprawne, będzie mogło nam służyć każdego dnia przez długie, długie lata, to też i z tym szczęściem będzie dużo łatwiej, bo właśnie to pozwala nam nie myśleć o tym, że coś nam dolega i coś jest nie tak, tylko cieszyć się tym, że jest wszystko w porządku i że możemy zrobić bardzo wiele w naszym życiu. I tego właśnie Wam życzę. Życzę Wam tego w nowym roku. Życzę Wam tego, żebyście mieli motywację i chęci do tego, żeby coś zmieniać i żeby ten rok był właśnie pełen takiej pozytywnej energii, pełen radości, pełen mocy, która będzie w Was i będzie sprawiała, że Wasze życie z każdym dniem będzie stawało się coraz piękniejsze, coraz szczęśliwsze, coraz zdrowsze i będziecie każdego dnia tego przyszłego roku mogli powiedzieć, że radość gościła w Waszym sercu i że jesteście szczęśliwi. I tego właśnie Wam życzę na ten nowy rok i na tą naszą dzisiejszą gimnastykę, ostatnią wspólną w tym roku. Przypominam o tym, żeby zwracać uwagę na to, co mówi ciało też, również dlatego, żeby wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. I tak też w życiu jest. Nie rzucajcie się z motyką na słońce, tylko małymi kroczkami dokonujcie zmian, bo duże zmiany będą powodowały w Was ból, natomiast małych zmian nawet nie odczujecie, a małe kroczki spowodują, że dojdziecie w końcu do celu. I dajcie sobie przyzwolenie na to, żeby Wam coś nie wychodziło. To jest też bardzo ważne. Zaczynamy więc od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy właśnie tę fantastyczną myśl. Odczuwam radość życia i rozkoszuję się nią. Widzę, że pojawiła się już Iwona. Bardzo się cieszę, Iwono, że jesteś. Wysyłam Wam wielkie buziaki i zaczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Odczuwam radość życia i cieszę się nią. Zapraszam. Otwórz sobie okno, żeby wpuścić świeże powietrze i zaczynamy od oddechu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, połóż dłonie na brzuchu, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana. Zaczynamy oddychanie, wciągając powietrze nosem. Uruchom w tym momencie mięśnie brzucha, żeby wtłoczyć to powietrze tak, aby brzuch napełnił się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to pozostaw wzrok na tym jednym punkcie, aż do momentu, gdy ciało już będzie maksymalnie odwrócone i dopiero wtedy szybko odwróć głowę, a za nią będzie podążało ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21.
Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij jeszcze wodę. I połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę.
I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, unosząc klatkę piersiową w górę, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5. Odczułam radość życia i rozkoszuję się nią. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Oddychaj. W drugą stronę również. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, sylwetkę wyciągnij w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz. Głowę opuść w dół i na wdech unieś głowę. Wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Halo, halo. Dajcie proszę znać, czy już mnie widać, słychać. Komputer zrobił mi dzisiaj psikusa i bateria padła bez żadnego sygnału. Nawet nie wiem dokładnie, w jakim momencie przerwało. Mam nadzieję, że już powoli transmisja się pojawia. Okej, super. No cóż, ostatnia nasza gimnastyka w roku i mały psikus. Skończyłam czwarty rytuał, przechodzimy do piątego. Mam nadzieję, że nadal tam jesteście. Połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Palce stóp oprzyj o matę, ręce możesz oprzeć na łokciach. W prostszej wersji ćwiczenia, a w oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, całe ciało podnieś w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7. Odczułam radość życia i rozkoszuję się nią. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Odczuwam radość życia i rozkoszuję się nią. 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę.
Widzę, że jest ok i jesteście nadal ze mną. Jest dosyć duże opóźnienie w tym, jak piszecie do mnie, także ja już jestem w połowie ćwiczenia, dopiero jak pokazują mi się Wasze komunikaty. Pijemy. I do ćwiczenia dodatkowego przechodzimy do klęku podpartego. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Dłonie znajdują się pod barkami. Unieś lekko do góry kręgosłup i będziemy unosić nogę ugiętą w kolanie, dokładnie tak jak była podczas spoczynku, do boku i z powrotem. Pilnujemy tylko, żeby biodra nie uciekały na boki. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nóg. Wdech i wydech. Odstaw nogę. Pokręć biodrami, poruszaj nimi na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach, nastawiam czas na 60 sekund. Pozostańcie w pozycji deski tak długo, jak długo możecie. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy. Trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Mocno zaciskaj pośladki. Oddychaj i uśmiechaj się.
5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się teraz na chwileczkę, żeby odpocząć, żeby ciało mogło się zrelaksować. Zamknij oczy. Skup się na oddechu i wypełnij nim całe ciało. I kolejno wypuszczaj napięcie z poszczególnych partii ciała. Zacznij od stóp. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj swojemu ciału za wysiłek, jaki włożyło w dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę.
I udało się zakończyć całą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za to, że możemy wspólnie ćwiczyć. Dziękuję Wam za cały ten rok, za to, że jesteście ze mną, że możemy dzielić się tą energią. Za każdym razem odczuwam, że jesteście. Haniu i Iwono, szczególnie Wam bardzo dziękuję, bo jesteście fantastyczną grupą wsparcia, z którą rewelacyjnie się ćwiczy i aż rano, kiedy otwieram oczy, mam ochotę szybko podskoczyć do komputera, żeby mogła się z Wami skontaktować i poćwiczyć. I tak to, kochani, działa. Dlatego zgłaszajcie się, dołączajcie do nas i w tej fantastycznej, pełnej przyjaźni i radości atmosferze będzie Wam dużo łatwiej. Życzę Wam tego na nowy rok, życzę Wam dużo radości, dużo miłości i żeby spełniało się i realizowało wszystko, co tylko sobie zaplanujecie, a to wszystko mamy w głowie. Także uważajcie na swoje myśli. Wszystkiego, co najlepsze Wam życzę, fantastycznego Sylwestra i spotykamy się w nowym roku. Do zobaczenia. Pa.